Dobra, to witamy w trzeciej części tego poradnika i w niej opowiemy o najważniejszym elemencie naszego ekranu, tutaj charakter, czyli o naszym wyposażeniu. Dostaliśmy tutaj troszeczkę itemów startowych, o których jeszcze opowiemy i powiemy, co one wszystko oznaczają i jak tu je uporządkować. Natomiast zacznijmy od podstaw. Earpiece. To jest w ogóle nasz ekran z tym, czym będziemy wchodzić na raid, a to jest nasz stash, czyli to, co mamy bezpieczne. Stash to jest to, co mamy schowane, to jest dla nas pomiędzy rajdami. Tu możemy sobie zrzucać wszystkie rzeczy, one stąd nie znikną. Rozmiar tego stasha zależy od konta. W standardowej edycji stash będziecie mieli troszeczkę mniejszy, ale możecie go ulepszyć w hideoutie, tutaj w stashu, rozbudować, żeby osiągnął końcowy ten sam stan, co w edycji EOD. Natomiast przechodząc do rzeczy, które zakładamy na raid. I tutaj oczywiście widzimy teraz, że już nie mamy tych bezużytecznych statystyk, o których mówimy, jeśli chodzi o zakładkę Health. Mamy energię, hydrację, HP i obciążenie. Obciążenie oczywiście wpływa na to, z jaką szybkością będziemy się poruszać. Z tym, że tutaj w Tarkowie jest troszeczkę inaczej, jeżeli obciążenie Wam przekroczy 40 kg, oczywiście później wraz z rozwojem Waszego strengtha ta wartość maksymalnego obciążenia troszeczkę wzrośnie, to niezależnie od tego, czy będziecie mieli 60 czy 40, tam powiedzmy 4 kg, czy 120 kg, to i tak będziecie dociążeni na maksa i jakby dalszy wzrost nie jest proporcjonalny, tylko po prostu jesteście przeładowani i będziecie biegać wolniej. Natomiast jeśli chodzi o wartości przed maksymalnym udźwigiem, to mają one znaczny wpływ na to, z jaką szybkością się będziecie poruszać, z jaką szybkością będziecie chodzić, ale również sprintować. Także obciążenie jest też bardzo istotnym czynnikiem waszym, jeśli chodzi o wyposażenie na raid. Dobra, co my tu mamy? Earpiece. Earpiece to jest miejsce na słuchawki. O słuchawkach będziemy jeszcze troszeczkę mówić w przyszłych filmikach. Na razie słowem wstępu w grze mamy bodajże raz, dwa, trzy, cztery, pięć chyba rodzajów słuchawek. Mam nadzieję, że się nie mylę w tym momencie. Każde z nich są troszeczkę inne. To są słuchawki taktyczne, które w pewien sposób podbijają Wam poszczególne częstotliwości dźwięku, żebyście słyszeli lepiej zazwyczaj. W przypadku GSZH to może nie zawsze. Natomiast możecie oczywiście iść bez słuchawek, wtedy Wasz dźwięk będzie niezmodyfikowany, ale jeżeli już założycie te słuchawki, to w zależności jaki rodzaj słuchawek ubierzecie, to będzie ten dźwięk zmodyfikowany. Porównania słuchawek są na pewno na YouTubie, możecie sobie poszukać. Veritas bodajże robił bardzo fajne filmiki, jeśli chodzi o słuchawki. Dalej mamy headwear, czyli nasz hełm.
Face cover, czyli osłona twarzy, jakieś tam kominiarki, maski gazowe i tak dalej. Eyewear, czyli miejsce na gogle, okulary i tak dalej. Holster, czyli miejsce na broń podręczną tak zwaną. Scabbard to jest miejsce na waszą broń melee. Już o tym mówiłem, że waszą broń melee nigdy nie można z was zlutować, więc jest to jeden z takich pewnych elementów waszego rynsztunku. Bazowo mamy tutaj kata, który ma chop damage i stab damage, lewy i prawy przycisk myszy, tak? Chop to jest lewy, stab to jest prawy przycisk myszy i tutaj jest oczywiście ilość obrażeń, jaką będziecie zadawać. Melee bronie są raczej rzadko używane, więc nie ma tu się co specjalnie nad nimi rozwodzić. Możecie mieć bazowo także dwie bronie, główną i zapasową. I to jest miejsce na wasze bronie i macie jeszcze opaskę. Opaski to są takie specjalne rzeczy, które naprawdę rzadko są używane. Zastanawiam się do dziś dzień, nawet jak ludzie grają w teamach, po co oni tych opasek używają. Ja zazwyczaj staram się komunikować, natomiast chodzi o to, że mamy kilka rodzajów opasek w 5 kolorach i będzie na waszym lewym ramieniu kolorystyczny znaczek, że powiedzmy ustalicie sobie z kolegami, że wchodzicie z czerwonymi opaskami, więc żebyście się tam nie wystrzelali, bo pamiętajcie o tym, że w Escape from Tarkov nie ma friendly znaczników, więc jeżeli się nie dogadacie, to możecie spokojnie odstrzelić kolegę. Więc po co są te opaski? Teoretycznie ja nigdy nie używałem, aczkolwiek wy może będziecie. I dalej, przechodźmy. Tactical Rig to jest wasza tak zwana ładownica. Są tactical rigi zwykłe, tak, które pozwalają wam przenosić po prostu część rzeczy i mają swój container size. W ogóle bardzo polecę na początek szczególnie sobie inspektować rzeczy, popatrzeć sobie, jak wyglądają, jakie typu rzeczy możecie wkładać, jaki mają size ten kontener. Tutaj macie oczywiście rozpisany, jak bardzo wygląda, tak, na przykład tutaj mamy kontener tak zwany 8 razy po 2 sloty, 16 slotów. W zależności od riga są różne rigi, na przykład tu macie alfę, która ma 4 sloty po 3, 2 sloty po 2 i 1 poczwórny. To oczywiście zależy od tego, jakiego rodzaju Tetrisa takie będziecie układać, tak? W pewnego typu rzeczy po prostu nie wejdą do takiego riga, a wejdą do takiego, to będziecie już się bawić w układanki później. Potem mamy pockety, w pocketach zawsze mamy 4 miejsca. I teraz tak, jeśli chodzi o Tactical Riga i pockety, to są tak zwane nasze podręczne sloty, do których możemy przypisać poszczególne elementy szybkiego wyposażenia, czyli granaty, Lub medy i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli chcemy użyć serka, to możemy użyć go tylko z pocketów lub tactical rigów. Chyba że wejdziemy do stasha bezpośrednio, jest taka specjalna animacja, wciskamy tab w ciągu rajdu, to wtedy też możecie użyć prawym use z backpacku. Ale jeśli chodzi o quick slot, to tylko z pocketów lub tactical riga. I teraz tak, żeby szybko przypisać sobie tutaj do quick use'a poszczególne sloty, możecie to zrobić albo przeciągając, czego nie polecam, albo najeżdżając po prostu myszką na dany item i klikając przycisk 4 na przykład. I pod czwórką mamy serek. Wygodne i proste. Bardzo polecam tą metodę. Wiem, że dużo osób nawet czasami na 30-40 levelach przeciąga. Jest to niewygodne. I teraz tak, kolejne rzeczy, jeśli chodzi o przekładanie, to jest lewy control. Lewy control przekłada Wam bezpośrednio item ze stasha i odwrotnie, tak samo z trupów. Jeżeli otwieracie trupa, to z lewym kontrolem, znaczy control plus lewy, może tak <laughs> przekłada Wam te rzeczy instant. Natomiast alt i lewy zakłada Wam na siebie, jeżeli macie wolny slot. Więc znajdujecie jakiś pistolet, alt lewy, pyk, od razu we właściwym slocie. Jakąś inną broń, alt lewy i na slocie. Albo alt lewy, control lewy i zmienia pozycję. Bardzo szybko w ten sposób można sobie się poruszać po stashu. Nauczycie się jeszcze lutować, na pewno w rajdzie o tym opowiem. Natomiast tak to wygląda. Przechodząc dalej. Mamy backpack, czyli nasz plecak. W plecaku wynosimy zazwyczaj rzeczy z rajdu. Im większy plecak, tym więcej rzeczy wyniesiemy. Oczywiście mają też swoje liczbę kontenerów i tak dalej. I magiczna rzecz, czyli nasz pouch, tak zwany safe container. I tu w zależności od edycji lub rozwoju waszego konta będziecie mieli początkowy pouch. Pouch to jest takie magiczne miejsce, które nawet jak umrzecie, bo zakładam, że już to wiecie, w Tarkowie, jeżeli zginiecie na rajdzie, niezależnie czy od skawa, czy od gracza, czy od skaw gracza, to jeżeli ktoś was wyzbiera, czyli wyzbiera sprzęt z waszego ciała i z nim wyjdzie, to jest też ważna informacja, to go tracicie bezpowrotnie. Nie możecie stracić tylko tego, co macie w secure kontenerze, więc to jest wasz jakby taki bezpieczna przestrzeń, tu możecie chować rzeczy najcenniejsze, które znajdziecie na rajdzie. Nie wszystkie, bo już na przykład nie można chować hełmów, broni i tak dalej. Można było kiedyś, w tym momencie już jest to niemożliwe. Natomiast większość rzeczy na ten moment można jeszcze chować. Trwają dyskusje w tym momencie, czy nie zakazać także barter itemów do pouchy, natomiast nie wiadomo, jak to wyjdzie. Żeby nie stracić tego sprzętu, tak jeszcze mówiąc o tym już, jeżeli mówimy tutaj o stratach, możecie sprzęt ubezpieczyć. Ubezpieczamy sprzęt albo tutaj w ekranie głównym insure, ale zazwyczaj polecam robić to zawsze przed rajdem. I ubezpieczenie polega na tym, że jeżeli ubezpieczycie swój sprzęt, wejdziecie na rajd i ubezpieczyć, to jest też istotne, możecie tylko rzeczy główne. Co mam na myśli główne? Czyli plecaki, bronie, magazynki, oczywiście wszystkie tam armory i tak dalej, i tak dalej. Natomiast amunicja w tych magazynkach albo medy, jakie wniesiecie na rajd i nie będziecie mieli w safe kontenerze, i oczywiście wszystkie rzeczy, które znaleźliście w rajdzie, no to one już bezpowrotnie znikają i do Was nie wrócą. I za ubezpieczenie płacicie jakąś tam część golda i w zależności od tego, u jakiego ubezpieczyciela ubezpieczacie ten sprzęt, bo jest możliwość ubezpieczenia u kilku ubezpieczycieli. Tutaj sobie insurujemy, na przykład możemy zobaczyć prapora i terapistkę. Różnią się tym, że prapor ma trochę dłuższy czas returnu, ale jest tańszy, a terapistka ma krótszy czas returnu, ale jest droższa. Z reguły naprawdę bardzo mało osób korzysta z terapistki. Ja praktycznie nigdy nie korzystałem, więc polecam zostawić ubezpieczenie praporowi, dziadkowi z wąsem, prapor. Niech ubezpieczy nasz sprzęt. Więc tak, czy warto ubezpieczać? O tym będę mówił przy rajdach, ale z reguły tak i z reguły wszystko. Ubezpieczacie co można, nigdy nie wiadomo, różne rzeczy się zdarzają. Zawsze to ubezpieczenie jest tylko małym kosztem, a jeżeli wam sprzęt wróci, no to zyskujecie więcej niż całe to ubezpieczenie było warte, a nawet kilka innych. Czyli nawet jak z jednego rajdu na 5 wam wróci sprzęt, to i tak jest to warte tego kosztu ubezpieczenia na wszystkie 5 rajdów. No dobra, to już wiemy. I teraz spójrzmy na nasz sprzęt. Co my tu mamy? W zależności od edycji dostaliście różne rzeczy. Ale bazowo mniej więcej większość jest ta sama. Mamy jakieś pistolety, mamy grachy i do nich mamy też amunicję. PST, GZH pokazuje. Ok. A w grachach okazuje się, w magazynkach bezpośrednio mamy, tutaj mamy PST-ki, ale na przykład w tym grachu też PST-ki. Ok. W którymś pamiętam, że były PSO. O, właśnie. W dwóch grachach mamy PST-ki, a chyba w dwóch mamy w ogóle PSO. I tak samo w tych magazynkach. Tutaj w jednym mamy nagle PSO, a w pozostałych mamy PST-ki. Nie wiem, dlaczego tak to działa, natomiast w tych magazynkach też mamy chyba PSO i PST. To są dwa różne typy w ogóle, znaczy to jest ten sam kaliber, natomiast to jest różna amunicja, czyli ten ostatni jest grachem z PSO. Nie wiem, dlaczego tak zrobili. Trochę to jest nieczytelne, natomiast zauważyłem to ostatnio, to dosyć zabawne. Więc tak, mamy te nasze grachy.
Które są swoją drogą bardzo dobrymi pistoletami, jednymi z lepszych tych podstawowych pistoletów. I teraz amunicja, jeśli chodzi o amunicję, to bardzo krótka notka. Amunicja w Tarkowie jest wszystkim. Jest absolutnie wszystkim, jest najważniejsza. To nie broń jakby zadaje obrażenia, ale amunicja. I tej amunicji jest mnóstwo rodzajów. Ja nie będę was zanudzał poszczególnymi, nie będę mówił, która z jakiego kalibru jest najlepsza. Te informacje są. Jak wpiszecie sobie Tarkov Ammo Chart albo Tarkov Ammo List, cokolwiek, to pokaże wam się wielki, zarąbisty graf. Ludzie opracowywali tyle różnych niesamowitych grafów, że naprawdę szkoda gadać. Natomiast co jest istotne, to to, żebyście zazwyczaj zawsze używali amunicji z największą penetracją. I teraz dlaczego na przykład tutaj jest różnica? Takie ammo PSO, które jest tym ostatnim z grachów, jest amem tak zwanym niepenetrującym. Ono ma niską wartość penetracji, dobrze bije po flesh, czyli po zwykłych, otwartych, że tak powiem, gołych kończynach, bez armora, natomiast nie przebija się przez pancerz. Natomiast amunicja PST, którą mamy tutaj w zapasie, już może się przebijać nawet przez pancerz czwartej klasy. Oczywiście z mniejszą skutecznością niż inne kalibry, no to już ustalmy, to jest amunicja 9,19. Aczkolwiek przebija. PSO nie bardzo. Więc tak, jeśli chodzi o grachy i o początkowy sprzęt, ja polecam te grachy tutaj zostawić. Będziecie korzystali z tych grachów, to są wasze takie zabezpieczenie pistolety podstawowe. Jeśli chodzi o Makarowy, to ja traktuję Makarowa troszeczkę jako membroń i uważam, że są pistolety w podobnej cenie, które nie są tak koszmarnie drewniane jak Makarow, więc zazwyczaj co pierwsze robię, to te Makarowy i tam amunicję po prostu sprzedaję albo kasuję, bo nie jest potrzebna. Dostajemy także troszeczkę butelek wody, które pomagają na hydrację, tuszonki, które pomagają na energię, tak, które rekowerują naszą energię, bądź nadają się na barter, o czym będę mówił w przygotowaniach do pierwszego rajdu. Mamy też dwa granaty. AK-74N, broń na piąteczki, bardzo dobra broń w ogóle. Mamy też suczkę, czyli Aksu. To jest nasza startowa broń. W ogóle ten build, który oni tutaj zasugerowali na pierwszy rajd, jest strasznie specyficzny. Nie wiem, po co oni w ogóle przyłożyli to tutaj. Bez żadnych medów, bez niczego, ale tak to wygląda na ten moment. Mamy oczywiście też trochę medów, trochę serków na HP, trochę splintów na frakczery, trochę bandaży, trochę morfin. Mamy tutaj też PP-19 razem z magazynkiem zapasowym. Mamy Gastuba nowego, który został dodany M1B, o którym Wam opowiem jeszcze troszeczkę później, jak będziemy się szykować na pierwszy rajd. I mamy jeden celownik optyczny Pilada Pixa tak zwanego. Bardzo fajny celownik, polecam serdecznie używanie. Mamy też dwa plecaki, trizipy bardzo duże.
Grizzly. Grizzly to jest w ogóle super tak zwany staszowy med. Dlaczego staszowy? On jest dosyć tani później, ma 1800 pula, na rajdy go nigdy praktycznie nie wnoszę, natomiast świetnie przydaje się do uzupełnienia HP w staszu pomiędzy rajdami. Naprawdę jest super, po prostu wychodzicie z rajdu, jak jesteście obici troszeczkę, klikacie heal all i lecicie na następny. Mamy też hełm Kiver trzeciej klasy, który jest bardzo średnim hełmem, szczerze mówiąc. Chroni top nape i earsy. Aha, właśnie, a propos armor areas. Każdy z elementów wyposażenia, jeśli chodzi o armor, chroni poszczególne elementy. I teraz tak, jeżeli będziecie mieli body armor albo armor riga, to nie znaczy, że on będzie chronił zawsze thorax i stomach. To zależy, pamiętajcie o tym, bo to jest istotne. Na przykład tutaj mamy Fort Armor, to jest jeden z najmocniejszych, najsilniejszych armorów w grze szóstej klasy. I Armor Area ma ręce, thorax i stomach, więc wszystkie te elementy macie chronione. Jest szóstej klasy, też widzicie klasę pancerza i armor pointy. I negatywne modyfikatory. Pamiętajcie, że każdy z elementów wyposażenia wpływa w jakiś sposób. Niektóre nie wpływają, na przykład ten rig, ale na przykład MBS nie wpływa, ale już Trizip wpływa negatywnie na na przykład waszą szybkość. Więc zaprzyjaźnijcie się obsługą tego, bo ma to ogromne znaczenie. Jeżeli będziecie sobie składać jakiś sprzęt, na początku może troszeczkę mniejsze, bo to nie będzie dla Was ważne na początku, bo tych informacji jest bardzo dużo, aczkolwiek zwracajcie uwagę, że te wartości mają znaczenie, bo zmniejszają prędkość, z jaką się obracacie i tak dalej. Więc co jest też ważne w Tarkowie, jeśli chodzi też o czułość myszy, że to nie jest gra jak większość tych shooterów arcade'owych, że niezależnie od tego, co na sobie będziecie mieli, jaką broń, to będziecie tak samo szybko reagować. W ciężkim pancerzu będziecie poruszać się wolniej i obracać się wolniej o jakieś tam wartości procentowe. Więc warto to mieć na uwadze, bo nagle się może okazać, że macie na sobie forto jakieś totalnie ciężkie rzeczy, a wy na 4 obroty myszki robicie podkładkę, nie? 180 na 4 podkładki długości. Zwracajcie na to uwagę. W skrócie. Mamy też snajperkę SV98, całkiem niezła początkowa snajperka i MPX-a, bardzo fajną broń, jedną z moich ulubionych submachine'ów 9.19, tania i skuteczna. No i jakiś tam pistol case. A tutaj jest nazwany jako case, ale tak nazwane to jest tak naprawdę pistol case, nawet z opisu mamy, do którego możemy w zasadzie wsadzić te nasze ukochane grachy, z których będziemy korzystać. I do pistol case'u wchodzą i grachy, i magazynki też do tych grachów, więc troszeczkę na start zaoszczędzimy sobie już miejsca, trzymając tego pistol case'a wyżej. Przerzucimy sobie te elementy troszeczkę wyżej. Już tam troszeczkę miejsca się zrobiło.
Będziemy ten stash jeszcze czyścić. Oczywiście dostaliśmy też 400 tysięcy rubli, 3000 dolców. Kiedyś były staki max po 100, teraz są po 500 tysięcy rubli, więc też niepotrzebnie zajmują więcej miejsca niż to jest potrzebne. I teraz tak, możemy sobie zrzucić szybko, żeby to zrobić. Można sobie zrzucić pyk, pyk, pyk medy na przykład na sam dół. To jest w zależności od waszych preferencji, sami sobie będziecie ustalać, gdzie pewne rzeczy macie w staszu, żeby wam było wygodnie. Ja na ten moment, póki nie mam żadnych kontenerów, zrzucam sobie medy na dół, bo po prostu będę wiedział, gdzie one są, nie będą przeszkadzać. Więc sobie o może ustawię na lewym skrzydle po prostu wszystkie te medy. I sobie je poszereguję troszeczkę. Fajnie, dobra. I przerzucamy sobie bandażyczki. I zawsze to będzie troszeczkę bardziej okiełznane w stosunku do tego, co mamy na początek. I w ten sposób możecie sobie uporządkować stash wedle waszego uznania. W zależności od tego, jak tam wam się podoba. Można też oczywiście, co jest ważne w Tarkowie, jeszcze przypomnę, stakować plecaki ze sobą. Czyli wstawiać plecak do plecaka, a jeszcze w plecaku trzymać rzeczy. Więc na przykład, zważywszy na to, że nie będę raczej korzystał z forta w pierwszym rajdzie, to sobie go zrzucę z powrotem do stasza. Kiwera też raczej nie będę korzystał. Hybrid DT Mount, można na hybrydę założyć. Się przydaje do gunsmithów później. Jeszcze nie wiecie, co to gunsmithy, ale dowiecie się, więc sobie też zostawiam i powiedzmy cały ten staw sobie zrzucam na sam dół, niech on sobie tu czeka, aż będzie bardziej przydatny moment jakiś, w którym będę mógł to wykorzystać. Hajs na górę, bo on zawsze się będzie stakował. O i tak samo tuszonki sobie zrzucę na dół i wody tak samo na dół, żeby mieć ten zapas, że tak powiem, do restauracji energii i HP. O, tutaj sobie nie przerzuciłem w wygodnym miejscu, żeby jakoś to sobie porozkładać. Dobra, granatki, pepesza, a tutaj jeszcze została nam salewa jedna. O, sobie rzucimy ją. Tak, aha, przyciskiem R obracacie jeszcze rzeczy w staszu. To jest istotne. Szczególnie w przypadku jakiegoś obracania możecie sobie dowolnie ustawić. Tak samo w EQ. Możecie sobie bawić się w Tetrisa, wciskając R-kę. Dobra. I przerzucamy, przerzucamy. Posprzątamy sobie trochę przed pierwszym rajdem.
Jeszcze zanim opowiemy o traderach, zaraz przejdziemy do traderów. Natomiast o, tak to mniej więcej wygląda. Tego się pozbędziemy zaraz. Tak jak mówiłem, makarowy to nie jest to, co mi się lubi najbardziej. No przynajmniej ten jeden miś. I handguard LWA też nie będzie przydatny nam w początkowej fazie. I tym sposobem zrobiliśmy sobie troszeczkę miejsca. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o nasz stash i o to, co możemy na siebie założyć. Przejdziemy teraz do traderów w kolejnej części. Zapraszam.